Dobra, schowaj te tabletki.
Przyjaciółki zamierzają podać Emilce większą dawkę antydepresantów. Nie myślą o tym, że mogą jej zaszkodzić.
Chyba jest okej.
No. Teraz potrząśnij się, żeby się rozpuściło.
Mhm. Chyba nic w sumie nie widać.
Wiesz, potrząśnij jeszcze raz.
Dobra.
Emilia! Emilia! I co?
Nadal nic nie czuję.
Dobra, może po prostu potrzeba trochę więcej czasu.
A może w ogóle to nie działa i zawsze będę się tak czuła?
Na pewno nie będziesz. Patrz, mamy twój ulubiony sok.
Dzięki, ale nie mam ochoty.
No daj spokój, przecież go uwielbiasz.
Może ci się humor poprawi.
Jakoś dziwnie smakuje.
Ale jest niedobry, czy co?
Nie wiem, zresztą może mi się tylko tak wydaje, bo mam doła.
No, na pewno.
No, pewnie tak.
Pij dalej.
Te leki pewnie nie zadziałały, bo ja mam złamane serce, a nie depresję. Żałuję, że w ogóle dałam się dziewczynom namówić na to. Przecież nie ma takiej pigułki, która sprawi, że ktoś przestanie ci się podobać.